Dobrze, dzień dobry wszystkim. Gra. Będziemy dzisiaj grać w Plants versus. Zombies. Zgaduje mi się. To jest gra taka, że z roślinami, z zombiakami. Niektórzy wiedzą, tam niektórzy nie wiedzą. No, to jest po prostu gra. I sobie z nią pogramy. Jest też druga część, ale drugą część jeszcze nie gram. Dopiero sobie zagramy, aż skończymy tą całą grę, więc zaczynamy Adventure. Oczywiście gra się zaczyna, Popcorn Games. Plants versus. Zombies. No i jak widzicie na ekranie, tak właśnie będzie wyglądała nasza gra. Oczywiście. Będę zawsze po grze robił le-, pie-, po pięć leveli tam. Już akurat mamy pierwszy level, na razie zombiaki są normalne. Już kiedyś grałem w tą grę, ale nigdy jej nie nagrywałem. No proszę, tu położymy ją. Mamy jeszcze taki fajny, y, wiecie, słoneczka takie fajne. No i pea shooter sobie strzela, sobie strzela pea shooterku. To jest roślina o nazwie pea shooter i ona strzela takie groszki na zombiaki, o. A to jest po prostu zwykły zombiak, nie ma żadnego, y, nie ma żadnej obrony, bo oni jeszcze będą trudniejsi i trudniejsi. I mnie to będzie denerwowało. Więc zbieramy słoneczko. <clears throat> Przepraszam was. <clears throat> Bardzo was przepraszam. O, kolejny zombiaczek. Już kolejnego trzeciego pea shootera sobie położymy. Czemu nie? Kolejny zombiaczek nadchodzi. Koleżko, o, głowa ci już spadła. No i ostatnia fala oczywiście. No chodźcie tu. No chodźcie, no, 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 zapraszam was. Wszyscy tutaj przychodźcie. Mamy jeszcze, oj, położymy tu jeszcze czwartego piszczera, nie wiem po co. O, a to jest taka roślinka, która będzie bardzo potrzebna, bo to jest sunflower, tak się nazywa i ona, jak widzicie, daje słońca nam. Oczywiście one nie strzelają na zombiaka, ale to są takie słoneczka, które pozwalają nam, nie, znaczy, no wiecie, bo te słoneczka widzieliście, to właśnie po to służą te rośliny, żeby dawać dodatkowe słoneczko. O, akurat widzicie teraz? Akurat wyskoczyły nam dwa słoneczka. Ja zawsze sobie tutaj stawiam dwa sunflowery i tu dwa pea shootery teraz tutaj będę sobie stawiał. <clears throat> No, więc czekamy na zombiaczka. Na razie też są normalne, nie widziałem żadnych z pachołkiem czy tam z czymś innym. Matko, zombie już idzie. Gdzie on tam idzie, tu idzie. Musimy też obraniać nasz ogródek.
Chodzimy do Sunflowera. Dawaj troszeczkę więcej, co tak powoli? Dawaj słoneczka, o matko, już idzie kolejny. Dawaj, słonka. Słonka dawaj, bo zaraz ciebie zjedzą. Te zombiaki, no. Coś nie tak tutaj mi wychodzi, wiecie? <clears throat> Już wszystko w porządku jest, po drugie. Teraz tutaj jeszcze po... O ten. To jeszcze położymy. No więc... Um, po trzecim lewerze, słuchajcie, po tym lewerze będzie ten, po będziemy na środkowym lewerze, to wtedy będzie reklama się zacznie. <clears throat> Oj, przepraszam was, back to game, przepraszam. Nie teraz ta reklama. Teraz ta reklama nie występuje nam tu. Niechcący, moi widzowie. To nie jest reklama. Ale będziemy mieli dużo reklam. Na jakichś levelach środkowych, czyli na przykład na trzecim już będzie reklama. No ale po prostu tak, żebyście mogli sobie przeczytać, tam wezmę jakąś obojętną reklamę, przecież nie będę szukał tam <clears throat> jakichś głupich reklam. No. Więc o, jest flagą. Czyli on też jest zwykły, no ale tylko nosi flagę na górze, nic takiego, po prostu to jest zwykły zombiak. Tylko ma flagę. To się nazywa flag zombie. Tak go, go nazywamy. Więc o, teraz mamy cherry bomba, czyli takie em, no, e, wiśnie, które wybuchają. I tutaj widzicie, czyli wybuchają na zombiaka, którego położymy, dobra. Teraz czy...
Pan Marek ma pewność. Pani Beata jest słuchana. Pani Ania czuje, że jest ważna. A pan Darek ma na kogo liczyć, prawda?
No pewnie.
Prudential to duży międzynarodowy ubezpieczyciel, który zmienia nazwę na Pru. I jak zawsze wszystkich klientów traktuje indywidualnie. Formalnie Prudential, a dla ciebie Pru.
Dobra, już wróciłem, moi drodzy. Jak tam wam się podobała reklama? O, jestem z pachołkiem, czyli troszeczkę gorszy. Na niego trzeba używać dwa groszki aż na raz. Na niego. Na tego gościa z pachołkiem. Mówiłem, że jeszcze będzie coraz gorzej. I to może być jeszcze gorzej. <clears throat> Przepraszam was. Ale reklama chyba wam się podobała. Wiem, że troszeczkę ja będę dawał reklamy, no ale to trzeba, bo jak gramy w coś, to też są reklamy, wskakują nam jakieś. O, akurat przyszedł jeden już. Już przyszłeś, no. Jeszcze nie mam, nie mógł się nie mogli przychodzić później, a nie teraz. Teraz teraz zajmuję się słonecznikami, a nie tobą.
O Boże. <clears throat> Przepraszam was. Kurde, nie lubię takich początkowych gorzej, no. Nie mam sobie ustawić słoneczka, właśnie. Chcę sobie ustawić słoneczka. O, dziękuję ci bardzo, że dałeś mi słoneczka. Proszę słoneczko jeszcze jedno. Dzięki. Muszę teraz zbierać na piszutery tylko. Pewnie będzie na dole szedł, tak zgaduję. I pewnie to już będzie z pachołkiem na pewno. Najlepiej położę tam na dół. O nie, zwykły. I nie wiedziałem, że on też pójdzie na dół. Tam. Że on będzie na samym dole. Kurde, nie wiem, gdzie tego piszoutera teraz użyć. To poczekam ten. To ja poczekam. Poczekam, gdzie mam go użyć. A tu mam go użyć na środku. Oni troszeczkę będą musieli się z nim wysilić, no ale zrobią. Zabiją go tego z pachołkiem, zabiją go. Dobra, tu może najlepiej pod ten podsadzę piszoutera dla ciebie. O, właśnie na następnego chciałem piszoutera postawić. Na tego następnego tutaj, co idzie właśnie. Cherry bomba sobie zostawię na później. Nie będę już piszouterów dawał, bo nie ma tego z wiadrem. Koleżki. A nasze piszoutery powinny sobie z nimi poradzić. Nasze piszoutery powinny sobie z nimi poradzić. O, teraz już na górze. Znowu z pachołkiem. Cherry bombów użyję na końcu. Więc na końcu użyję cherry bomba. Więc na razie zombiaki nadchodzą, moi drodzy. Nadchodzą. Nadchodzicie. Zombie nadchodzą. O, teraz będzie ich cała fala. Dobra, zbieramy to słońce. Najwięcej musimy ich mieć. W ogóle to jak użyje się tych cherry bombów tutaj, to one w ogóle em, ten, one bardzo długo się ładują, więc teraz możemy ich użyć nawet. Klas! O, i orzeszka mamy. To jest walnut. To jest walnut, czyli taki orzeszek nasz. Tak się nazywa. Walnut. O, i on blokuje zombiaki, żeby nam ten, żeby nie zjadły nam innych roślin. Czyli, że możemy ich chronić ten, żebyśmy nie dostali ten. No nie wiem, jak to mówić. Nie wiem, jak to wam powiedzieć, wytłumaczyć. O nie, teraz ten piąty. Teraz po pięciu jest tych. Dobra, to tu zaczniemy od słoneczników.
Najpierw zacznijmy od słoneczników, później postawię mu tam walnuta. Oby nie zjadł mi tam walnuta do końca, bo ja muszę tutaj dopóki, dopóki słoneczników oczywiście. O Boże. Już idzie, no tak, już idzie. Zatrzymamy ciebie tu. No, to se zjedz, a my tutaj sobie pozbieramy. Masz tutaj ucztę, więc se z nią zjedz. Bo my tu mamy robotę do załatwienia. <clears throat> Co te słońce tak się zbierają? A to ty tak zjesz. Dobra, już się tu postawię piszoutera. O mamo, kolejny. No zaraz przejdzie mi tu, więc lepiej już postawię tego walnuta, żeby on mi tu nie przeżarł. Słonecznik, oczywiście. Akurat już zjadł sobie. Dobra, tu postawię piszoutera. Oj, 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 oj. Dobra, tu oczywiście słoneczka. A drugi idzie już też na środku. No i se pojedzą te zombiaczki. Orzeszka my naszego niestety. Gdzie to teraz mam dać? Gdzie mam to dać? A tu dobra. Dawaj piszuterku, odbuduj się, przecież on tego, tego sam nie zniszczy go. Trzeba, o, musisz, musicie być podwoje, żeby go zniszczyć, tego gościa. Oczywiście orzeszka nie będę na razie marnował, bo po co już? To mi zaraz to zje. Tak zgaduję. O. Na szczęście nie ugryzł naszego piszoutera. No, trzysta już mamy. Teraz gdzie tu dać? Na którego? Na którego dać tu? Dobra, tu użyję go. No już i zmienię sobie go. Nie jestem pewien. A, co to było, moi drodzy? A, ja cię, co to było? Moi drodzy, co to miało być? Czy wy to słyszeliście? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, co to było. Moi drodzy. O matko, co to było? Moi drodzy. Na pewno wy to usłyszycie, ale ciekawe, co to było, moi drodzy. Naprawdę mnie to ciekawi, co to było.
Napiszcie w komentarzach, błagam was, co to było. To, to co przed chwilą usłyszeliście. No dobra, no to o, już fala jest. <clears throat> No i fala ostatnia i już przechodzimy do ostatniego levela, no niestety na dzisiaj. Dobra, zombiaki ostatnie, a użyjemy tu sobie cherry bomba. Wszystkich nie wysadzimy, no ale większej wysadziliśmy ich. Filmik będzie trwał, dopóki nie przejdziemy do piątego levelu. Czyli musimy jeszcze z tymi zombiakami się tu porozstać. O, łopata. Łopatę dostaliśmy. Ta łopata służy do tego, żeby jeżeli gdzieś pomylimy się z rośliną, żeby ją wykopać i położyć gdzieś indziej. Ja się nigdy nie mylę z składaniem roślin. Zaraz wam pokażę, do czego służy. O, to jest nasz sąsiad Crazy Dave. I on nam każe, żebyśmy musieli wykopać te dwa roś- te trzy rośliny. Pokażę wam, co trzeba zrobić. Trzeba o tak i wtedy tą roślinę kopiemy i wtedy możemy tutaj przez tą środkę, możemy ją tutaj posadzić albo gdzieś tam, gdzie chcecie. No, więc najpierw, jeżeli gdzieś postawicie źle roślinę, to wykopcie ją i tutaj gdzieś postawcie indziej. O, a teraz on ma nas y, niespodziankę. O, kręgle. Ale walnutowe kręgle. Okej. On nam tutaj każe, że mamy wygrać to. Bo to będą zombiaki w ten, no. Zombiaki, o, tu akurat pierwszy nadchodzi. O matko. Dawaj. Kurczę. Ale ty się postarałeś. Dobra, trafimy tutaj go. O, proszę. Tutaj go postawimy, tego walnuta. O. Dobra, tutaj na tego z pachołkiem najlepiej. I chlas! Bum! Jak ja te orzeszki kocham. Są takie dobre, fajne w grze. Ja kocham te orzeszki, wiecie? Kurczę. Kurczę. A! O matko, ile ich tu jest teraz. Ludzie. O mamo, te zombiaki. Potrzebowałbym teraz tego orzeszkowego wybuchacza. Tu jesteś, chodź tu. O, właśnie. Chlas! No i po was już. Teraz kolejne zombiaczki tutaj nadchodzą. Nie, nie pójdziesz tutaj. Do widzenia, ty niegrzeczny ty. Chlas.
Bum! I chlas! Chlas, nie wejdziesz tutaj do tej linii. Bum! I do widzenia. Chlas! Chlas, niegrzeczny zombiaczku. O mój Boże, ich tu jest milion normalnie, tych zombiaków. O! Bum! Chlas! Chlas! O. Chlas! Bum! Nie ma ciebie. <clears throat> Proszę, i bum! I gra! No i po was już. I chlas. O, jednego się tylko pozbyłem. No to trudno, tutaj jednego się pozbyjemy. No i chlas. O, nowa roślinka. To jest potato mine, czyli taka roślinka, która jak, która musi odrosnąć i jak ona odrośnie, to wtedy ta roślinka wybucha, jeżeli zombiak na nią nadepnie. No, więc kontynuujemy. Znaczy nie już kontynuujemy, bo już był level piąty, więc musimy już się pożegnać, moi drodzy. Fajnie było, dziękuję. Jutro, e, znaczy nie jakie jutro, następnym razem jak się spotkamy, to spróbuję użyć tej roślinki, bo ja kocham używać tej roślinki też. Więc następnym razem pójdziemy do następnego levela, czyli do szóstego i przejdziemy cały level dziesiąty. Więc do widzenia, mam nadzieję, napiszcie w komentarzach, jak wam się reklama była fajna. Do widzenia, pa pa, patki, pa pa pa.